Jak druh uważa, jak powinna wyglądać relacja między szkołą a harcerstwem?
Więc powinniśmy współpracować jak najczęściej, jak najgęściej.
Taka wzajemna współpraca, to powinna być taka symbioza, prawda?
Ta relacja powinna polegać na tym, że my jako harcerstwo wiemy, czego chcemy od szkoły i co szkoła może nam dać, a szkoła rozumie, co my możemy dać szkole i też jest w stanie o to poprosić, może nie wyegzekwować, ale poprosić.
Z dyrektorem należy usiąść i najlepiej właśnie też z tymi rodzicami razem i uzgodnić, co możemy zrobić, po co to w ogóle jest to harcerstwo. Czasami jest tak, że dyrektorzy nie mają pojęcia, na czym harcerstwo polega i dlatego też traktują je jak jakieś dodatkowe zajęcia, że oni będą musieli coś zorganizować jako szkoła. Tutaj jest sytuacja taka, że nic nie muszą, prawda?
Harcerstwo jest wykorzystywane jako partner w wychowaniu młodych ludzi, uczniów tej szkoły, danej szkoły. Dlatego instruktor, który prowadzi drużynę w szkole, powinien być także zapraszany na spotkania Rady Pedagogicznej, gdzie są omawiane konkretne przypadki wychowawcze konkretnych uczniów, gdzie może zaproponować różne też zajęcia pozalekcyjne lub wpisać się w program wychowawczy szkoły, gdzie szkoła ma do przeprowadzenia pewne jakieś rzeczy, osiągnięcia pewne cele. On może wyjść naprzeciw z jakąś propozycją wtedy, tak?
Nie być takim upiększaczem różnych uroczystości, tylko bardziej angażować chłopaków w to, żeby prowadzili gazetkę szkolną, żeby prowadzili radiowęzeł, żeby angażowali się w koła naukowe, żeby pokazywać, że harcerstwo to nie jest zabawa i bieganie w krótkich spodenkach po lesie, tylko że to jest podejmowanie odpowiedzialności za to, co nas otacza.
Wymagania choćby na stopnia, które mamy, czy sprawności, możemy przedstawić nauczycielom, wychowawcom. Oni mają wtedy wgląd w to, mogą to wykorzystać lub nie, ale będą zawsze wiedzieli więcej, nad czym pracujemy, tak, u konkretnego harcerza i mogą się też dołożyć, jakiś ten kamyczek mogą dorzucić do procesu wychowawczego tego młodego człowieka.
Każda drużyna harcerska powinna współpracować ze szkołą, powinna razem z, czy też być w kontakcie z dyrekcją i z nauczycielami, gdy chodzi o rozwiązywanie jakichś problemów wychowawczych, czy po prostu formułowanie celów wychowawczych, jakichś programów.
Szkoła powinna mile widzieć harcerzy i stwarzać im dobre warunki do prowadzenia swojej działalności w szkole, rozumiejąc, że to, co dają harcerze, to jest wartość dodana do tego, co się dzieje w szkole. Natomiast no, harcerze powinni Spokojnie prowadzić swoją pracę wewnątrz drużyny, ale jednocześnie nie tylko zamykać się do swojego grona, ale także wychodzić z akcjami na zewnątrz, czy to jakaś pomoc w jakimś festynie, w jakimś dniu sportowym, jakieś wydarzenie patriotyczne, więc żeby po prostu wychodzili ze swoimi akcjami do społeczności szkolnej. Czyli po prostu powinni być obecni w życiu szkoły, a szkoła im powinna umożliwiać to życie.
Dziękuję.